Daj rękę trochę bliżej i trochę luźniej, dobrze? To jest luźniutko. To nie jest luźniutko. Tu, bliżej, bliżej do mnie. No, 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 no. A nie można tego jakoś inaczej ułożyć. Tak mi niewygodnie. Łokieć mnie boli, lędźwie mnie bolą, krzyż, w karku mnie strzyka.
Po 7 minutach siedzenia? A co ja mam powiedzieć?
Długo to jeszcze potrwa?
W tym tempie na pewno.
To drugą poproszę. No koniec wreszcie. No ładne ci wyszły. Ładne, ładne. Super, super córcia, dziękuję. Tu masz. Pierożka ci w zamian przyniosłam. Mua, kochana jesteś. A teraz uciekam, uciekam, bo się z dziewczynami umówiłam. Mua, pa, pa, pa.
Tylko nie mów nikomu, że te wieśniackie plastikowe kokardki to robiłam ja.
Ajajaj, gdyby było na świecie miejsce, w którym można nauczyć się wszystkiego, co pomoże obsługiwać takie trudne klientki. Piękne by to było, prawda?
Na szczęście takie miejsce jest. Wejdź do Akademii Online i naucz się wszystkiego o stylizacji paznokci. A teraz 30% taniej.